Punkt do lewej. Idziesz tutaj cały czas pełnym gazem.
Czekamy godzinami na kolejny wyścig.
Nie zostawił tam za bardzo pola manewru Leclercowi.
W ogóle nie rozumiem, dlaczego tak to jest poukładane.
Znaleźliśmy kilka e, fajnych rzeczy w samochodzie, które pomogły nam e, przyspieszyć.
Okay, you ready?
All the time. Przejechałem linię mety i dalej jechałem bardzo szybko, bo nie dosłyszałem przez radio, że już jest koniec wyścigu. Ja nie wiem, co to jest podwójna żółta flaga. Ja nie wiedziałem, co ja mam zrobić. Za późno zahamował, walnął w tylne prawe koło. To jest, to jest facet, który będzie jeździł w D T M-ie, zobaczycie.
Zostaję po prawej po to, żeby otworzyć ten lewy zakręt.
Do długiej prostej.
Tak. Tak. Tam tnę, mocno, mocno skręcam, tnę lewy i nie jestem za szybko na gazie.
To musisz tam być przy linii, po prawej stronie. Tak, tak, ale żeby najechać dobrze ten lewy, musisz zwolnić ten prawy, żeby pojechać za żółtego kerba i jechać od linii. Czyli od linii wchodzić do lewej strony. Nie z midy, od linii.
Najgorszy jest dla mnie ten zakręt trzeci, czwarty, piąty zakręt, tam gdzie hamulców brakowało. Ten lewy nawrót. Prawy co stoi, ten prawy przed, pierwszy prawy. Wiesz, o którym mówię? To ten jest najgorszy, bo tam nie wypluwa i tam mega tracę i tam mam pięćdziesiąt procent skuteczności, jeżeli chodzi o dobrą linię.
Punkt do lewej. Idziesz tutaj cały czas pełnym gazem. Szczególnie na nowej oponie. I dopiero robimy za tarką hamowanie. Mocne ciśnienie. Otwierasz sobie zakręt do lewej. Progresywnie, pełny gaz. Uważasz na nadsterowność samochodu, czyli dobra praca na gazie.
Gdzieś na półki w piwnicy Alpine.
Mają takie lochy pewnie pod Enstone i Viry z tymi planami. Tych planów sporo było, pamiętasz, był plan liczony na lata, na liczbę wyścigów.
Czekamy godzinami na kolejny wyścig.
Nie zostawił tam za bardzo pola manewru Leclercowi.
W ogóle nie rozumiem, dlaczego tak to jest poukładane. Nie ma to w ogóle żadnego sensu.
Mieliśmy zblokowany prawy przód.
No i czekamy cztery godziny na,
Jakieś tam figle z balansem hamulców na kierownicy.
na start wyścigu, w którym mam pierwsze, pierwsze miejsce, znaczy pole position.
Pojawi się komunikat o przegrzaniu samochodu. George Russell w alei serwisowej. Także Charles Leclerc. Twarde opony oczywiście w obu samochodach.
No a w trakcie szukam sobie jakiejś aktywności, jakiejś gry karcianej, Rummikub, a wyszło, że
Red Bullu, ale wygląda na to, że Sergio Perez.
Ale wyjeżdżają tu w nieciekawym miejscu na torze za Gaslym, za Ricciardo.
oglądamy Formułę jeden, czyli tak, tak naprawdę spędzamy czas w kamperze. No, jesteśmy na kempingu z elementami wyścigowymi, tak to nazwijmy.
Nie lepiej się na to nie patrzeć. To są twarde opony.
Nie no, kamper to jest świetna sprawa pod tym kątem, bo normalnie jak nie mieliśmy wcześniej kampera bo na to po prostu nie wpadliśmy, no to siedzieliśmy na kołach przez pięć godzin.
Bottas, uszkodzone też przednie skrzydło po tym kontakcie z Nico Hülkenbergiem. Prawa końcówka tam nadgryziona. Widać, jak tutaj Łopocze w zakrętach.
I się nudziliśmy, a tak można przynajmniej się położyć i tak sobie tu spędzić wspólnie czas.
Mają wspomnienia z Bahrajnu, tyle że obaj jeździli wtedy.
No, mobilizacja do wyścigu po dwóch, trzech, czterech godzinach odpoczynku nie jest czymś łatwym, bo człowiek się rozleniwia, wypada z tego rytmu, także fajnie jest na przykład kilkanaście minut przed start, przed ubieraniem się, czyli przed startem,
I wygląda na to, że już opanował sytuację George Russell. Opony złapały odpowiednią temperaturę i teraz będzie próbował przyspieszyć.
No i zobaczymy, co zrobi Red Bull z Perezem, co zrobi Carlos Sainz.
na kilkadziesiąt minut przed startem, obejrzeć sobie jeszcze dwa, trzy razy onboarda z, z kwalifikacji, żeby przypomnieć sobie, co się robiło, <laughs> że tak się dobrze jechało.
Charles Leclerc znowu szaleje po poboczach. Próbował podciąć swojego zespołowego kolegę, ale na razie poczekał za Bottasem, a tempo Sainza Sergio Perez teraz zjeżdża, Sainz zostaje na torze.
A tak to, nie no, masakra, no, jest masakra, no po prostu to jest, nie wiem, nie wiem, po prostu przyjeżdżamy trenować, a tydzień w tych kempingach, no brakuje nam jeszcze tutaj, żeby, żebyśmy rozwiesili sobie pranie przed wejściem.
Tempo Sainza trzydzieści siedem sześć było lepsze od tempa Sergio Pereza na poprzednim okrążeniu. Ponuje tak samo u Maxa, też tylko jeden komplet. Jest też Lewis Hamilton u siebie na stanowisku.
Jesteśmy po kwali jeden, po kwali e, dwa do sprintu i do endurance wyścigu. No i całe szczęście znaleźliśmy jakieś rozwiązania. Hi guys, hello, hi, hi, sorry, hey. Um, znaleźliśmy kilka e, fajnych rzeczy w samochodzie, które pomogły nam e, przyspieszyć. No i kwali jeden wygrałem, e, a kwali dwa byłem na drugim miejscu. E, I cieszy mnie to miejsce, dlatego że po pierwsze nie lubię pierwszy startować, <laughs> bo wolę gonić niż uciekać, to jest raz. A dwa, e, dystans czasowy, czyli ta, ta różnica czasowa pomiędzy pierwszym a drugim jest bardzo, bardzo nikła, bo tam są dwie, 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 dwie setki, a co jest dla mnie oczywiście z punktu widzenia D T M-u czy jakiegoś innego to jest dużo, ale z punktu widzenia jaki kierowca jest przede mną, jaki kierowca prowadzi ten samochód, jak bardzo zaawansowany, ile, ile już kilometrów zrobił tym samochodem, a tylko trasa do niego dwieście, to jest e, mega dobry wynik. Także jestem super zadowolony. A nie ukrywam, że miałem spadek energetyczny przez ostatnie kilka godzin, bo nie czułem, że to po prostu idzie tak, jakbym chciał, że jadę z samochodem wszystko i się okazuje, że po prostu przemyślenie, uspokojenie się, przeanalizowanie drogi, a nowe opony bardzo pomogły i od razu przyspieszyliśmy o ponad półtorej sekundy, sekunda sześćset. To jest bardzo dużo, a to jest bardzo dużo. To jest tyle właśnie, ile mi brakowało przez ostatnich dwa dni. I co? No mam nadzieję, że dzisiejszy sprint pójdzie ok. Jakby inni kierowcy są, znam tych, poznałem już, jestem na tej, na tej serii dosyć długo, także, znaczy już któryś wyścig, także inni kierowcy są w porządku, także mam nadzieję, że nie będzie żadnych agresywnych ruchów i będziemy mogli spokojnie z całym, całym samochodem w jednym kawałku dojechać do, do mety, no bo to jest najważniejsze, ponieważ jakikolwiek najmniejszy uszczerbek na zdrowiu samochodu to jest po prostu, to jest krwawica finansowa.
That was a pleasure. You wanna talk with me, yes?
Yes, I do.
Uh,
<laughs> And your second win, obviously you're fairly new to G T three racing, so you must be pretty proud of yourself to come and get the, the second win and start the weekend on a high.
not yet. I need more wins to, to be proud of me. And of course, this is just the, like I told you before, that's my third race right now. Uh, and uh, I have still time to get better and to make, make me faster, yeah? But I am, the team is nice, the other cars are okay, the other teams, I really like to come here, but I would like to have better weather, because in my city right now is better weather than here in Spain, and uh, I can I complain a bit, yeah? <laughs>
<laughs> Congratulations, well done. We'll let you get off the podium.
Thank you, have a nice day. Dziękuję bardzo. Thank you so much, thank, thank you so much, thank you so much.
Das ist doch wunderbar gelaufen. Aber Anna hat jetzt Pokal. Pokal. Ja. Wenigstens letzter noch spielen. <laughs> Pokal. Rakieta.
Jesteśmy po kolejnym wyścigu w Aragon. E, udało się bardzo dobre zdobyć e, miejsce w kwalifikacjach, jedno pole position. E, tam z tyłu nasz zespół kibicuje również e, zespołowi z Opola w piłkę ręczną, także tutaj e, wiele sportów równolegle się odbywa, a przed chwilą jeszcze leciała Formuła jeden. Natomiast wracając, w, w kwali jeden zdobyłem pierwsze miejsce, w kwali dwa zdobyłem drugie miejsce. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Każdy wyścig to e, ciekawe e, spostrzeżenia. E, ciekawe e, również jest to, że coraz łatwiej jest mi prowadzić ten samochód. Zaczynam rozumieć, e, co w tym samochodzie działa, co nie działa. E, bardzo wczoraj mieliśmy dosyć ciekawe e, spotkanie z kierowcą z innego zespołu, który jest bardzo szybki, który dzięki swojej uprzejmości pojechał naszym samochodem, żeby sprawdzić hamulce i okazało się, że hamulce miały jakiś tam mały defekt, ale koniec końców udało się to ogarnąć. Jak wsiadłem pierwszy raz do samochodu, to jak zahamowałem w tym samym miejscu, gdzie hamowałem w poprzednich dniach, okazało się, że jest to za szybko i brakowało mi jeszcze, jeszcze kilku metrów do tego zakrętu. Także E, hamulce bardzo e, się poprawiły i bardzo poprawiło to mój performance jazdy. E, w trakcie wyścigu, który dzisiaj się odbył, e, na samym początku popełniłem delikatny błąd na starcie i mój kolega z innego zespołu mnie wyprzedził, również Mercedesem G T trzy, ale zauważyłem po kilku zakrętach, że mam dosyć sporą przewagę w tempie i w szybkości. Ale podjąłem taką decyzję, taką strategię, że nie chciałem go od razu wyprzedzać, chciałem go trochę wymęczyć, żeby dać mu presję. Jechałem mu na, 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 na zderzaku. Widziałem, że jedzie bardzo szybko, widziałem, że opony się e, jemu przegrzewają, no ponieważ im się jedzie szybciej i agresywniej, to auto bardziej się męczy. W pewnym momencie, kiedy wyjechał za bardzo za zakręt, popełnił pierwszy błąd, od razu to wykorzystałem i go wyprzedziłem. Coraz bardziej rozumiem się ze swoim samochodem, coraz bardziej rozumiem się z zespołem, coraz bardziej rozumiem się z inżynierem, chociaż dzisiaj nie ukrywam, że przejechałem linię mety i dalej jechałem bardzo szybko, bo nie dosłyszałem przez radio, że już jest koniec wyścigu. Także no niestety kilka kolejnych zakrętów jechałem bardzo szybko, <laughs> ale to całe szczęście nic się złego nie wydarzyło. Dziękuję bardzo za całemu zespołowi i wszystkim, którzy pomagają mi w osiąganiu takich wyników. No i trzymamy kciuki za kolejne, kolejne starty i liczę na to również, że e, będziecie wspierali nas w rozwoju polskiego motorsportu, w rozwoju tego, żeby e, polski motorsport stał się sportem narodowym, a nie tylko i wyłącznie jakimś niszowym.
Fanta, Fanta! Elektryczna pomarańcza!
Jeden z samochodów naszego zespołu miał małą kraksę. E, całe szczęście dojechał na trzeciej pozycji, natomiast wypadł z drogi i ma lekkie uszkodzenia na samochodzie. Natomiast gratulacje dla Huberta, bo zrobił dobrą robotę i dojechał, mimo to, że było mało przyjemnie. I z takich ciekawostek w trakcie wyścigu miałem kilka przygód, mianowicie na samym starcie przyszedł do mnie inżynier, mówi, czy chce okulary, okulary przeciwsłoneczne. Powiedziałem, kurde, nie, nie chcę, bo jest dosyć ciemno, założyłem je, było za ciemno, zostawiłem je. No i oczywiście chwilę po starcie, po, kilka, po kilku okrążeniach był zachód słońca i trzy naj, najbardziej niebezpieczne zakręty, najszybsze zakręty, jakie, jakie są na torze. Idealnie świeciło mi słońce w twarz. Nic nie widziałem, jechałem to na totalne, na totalne wyczucie, jednak w tym zakręcie, tam chyba jest około dwieście jedenaście w jednym z tych zakrętów, e, jechałem totalne wyczucie, ponieważ nic nie widziałem. E, I to było mało bezpieczne, także taka na przyszłość e, taka informacja. E, kolejna rzecz to, to jest wstyd się przyznać, ale w trakcie wyścigu dostałem informację od inżyniera, że na szóstym zakręcie jest double yellow flag, czyli podwójna żółta flaga.
Double yellow in turn six, double yellow in turn six.
Ja nie wiem, co to jest podwójna żółta flaga, <laughs> ja nie wiedziałem, co ja mam zrobić, ale z racji na to, że było to dosyć dużo, jest ten tor dosyć obszerny, to miałem problem z komunikacją z inżynierem, także po prostu double yellow flag był dla mnie po prostu taką informacją, która tylko i wyłącznie mnie mocno skonfundowała Co mam z tym zrobić, ale po prostu pojechałem dalej tak jak, jak, jak powinno być. No i e, ostatnia sprawa to też obserwuję swoje tętno, ponieważ cały czas wożę tego, to wożę swoją opaskę gadżeciarską, która opowiada mi, poza tym, że mówi jak śpię, ile chodzę i o której wstaję, o której powinienem pójść spać, by the way, bardzo polecam, mm, to pokazuje mi też tętno po, po, w trakcie e, wysiłku, kiedy w, opaska orientuje się, że mam jakąś aktywno-, aktywność sportową, to wtedy rejestruje wszystkie dane bardzo dokładnie. No i zawsze jak wsiadam do samochodu, to rejestruje mi, że, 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 że jakąś aktywność. No i w trakcie tego wyścigu moje tętno było zdecydowanie mniejsze niż normalnie, ponieważ miałem sto dziewiętnaście średniego tętna, gdzie normalnie poprzednio miałem tam sto trzydzieści, tam sto, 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 sto dwadzieścia pięć. Także widać, że z wyścigu na wyścig, z kilometra na kilometr jest dla mnie to coraz mniej stresujące i chcę dojść do takiego momentu jak w rallycrossie, gdzie na starcie miałem tętno na poziomie sześćdziesięciu pięciu. Także pomalutku uczymy się tego i fajnie, że tak mój organizm, mój mózg do tego podchodzi. I również jak uciekałem przed tym chłopem, który mnie gonił, to powiem szczerze, że miałem z tego mega przyjemność, ponieważ jechałem swoje i po każdym zakręcie gdzieś tam ginął w lusterku, bo czasami jest tak, że jak ktoś mnie goni, to <clears throat> znajduję sobie takie dwa, trzy punkty na, na torze, idzie porównuję mniej więcej patrząc w lusterko, gdzie on wychodzi albo wchodzi w zakręt, czy ja jestem od niego szybszy, czy, czy wolniejszy, a tym razem chłop za mną jechał i po kilku zakrętach już go wcale w lusterku nie widziałem, co jest mega fajne, ponieważ daje to też taki komfort dla kierowcy. Możesz jechać swoje, nie musisz ryzykować, tak? No bo jak ktoś siedzi ci na, na tym, na zderzaku, no to musisz jechać szybciej. Jak jedziesz szybciej, to masz od razu dużo wyższą temperaturę na oponach i ona, ta degradacja opon jest dużo szybsza. Natomiast jeżeli łapiesz dobrą linią jazdy, łapiesz dystans do samochodu za tobą, to już nie musisz gnać jak, jak, jak poparzony, tylko możesz spokojnie jechać swoje, nie, nie łapiąc track limitów, czyli nie wyjeżdżając z toru, nie łapiąc tych poszczególnych kar, ponieważ tak nawiasem mówiąc jest tak, że jeżeli wyjedzie się poza tor dwa razy, dostanie się dwa razy uwagę, to trzecia uwaga to jest pięć sekund kary. No i mi się udało nie złapać ani jednej, co jest fajnym, fajną, fajną rzeczą. Także jeszcze z, z kilkoma plotkami wrócę i mam nadzieję, że namówię Huberta na jakiś drobny wywiad, żeby opowiedział też o, o swoich doświadczeniach z wyścigu, ponieważ też chłop mega fajnie walczy. Chodź Hubert, coś powiesz do kamery, chcesz? No i dwa słowa, już na żywo poszło, że coś Hubert opowie o swoich tych.
Nie jestem w formie, mam e, chorą nogę.
To ja ci, to ja ci zadam trzy pytania.
Chodź, powiedz, co się wydarzyło. Chodź.
No chodź, to jest...
To jest nasz, nasza gwiazda, która też wygrywa wszystkie wyścigi, także yy, oddaję tutaj prowadzącemu głos. Kilka zdań powiedz o, o tym, co się wydarzyło, że musiałem naprawić ci samochód, bo ci naprawiłem, nawet nie wiem, czy wiesz.
Nie, nie wiem.
Kopnąłem w samochód i się wskoczyło.
Tak?
To jest pierwsza rzecz.
O!
Także ten próg już jest naprawiony.
Próg, tak?
Druga rzecz, yy, dlaczego ciągle wygrywasz, a tak mało jeździsz, a jesteś tak dobry?
To jest drugie pytanie.
Yy, I trzecie pytanie, kiedy G T trójka? To ja was zostawiam.
Yy, zacznę, zacznę od końca. G T trzy w najbliższym czasie na pewno nie. E, drugie pytanie, ponieważ nie ma konkurencji. E, pierwsze pytanie, e, co się stało? No, chłop był w szoku i doszedł mnie na hamowaniu. Za późno zahamował, walnął w tylne prawe koło, troszkę nas odbiło i co?
<laughs> I Unfall.
Unfall był, e, grosse Unfall.
Grosse Unfall.
Ale bardzo cię tam przepraszam, jak wysiadał z furii, jeszcze cię wypchał, nie?
Przepraszam. E, pomagał wypychać, aczkolwiek i tak już miałem zapięty wsteczny, także próbował, tak, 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 tak.
Naprawdę wypychał cię? To super fajnie.
Przyszedł, przeprosił, także mamy, e, tu jest e, absolutny spokój, bo no, takie rzeczy się zdarzają, niestety.
Racing Incydent. Ale to, że cię wypychał, to ja, to szkoda, że tego nie zostało nagrane. To mega fajna rzecz, nie? Że...
E, chyba jest na relacji,
Tak?
Jest, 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 jest.
chyba jest, chyba jest.
Super sprawa, to nie, to mega fajnie.
W każdym razie e, udało się tam dogonić jeszcze jednego chłopa e, i finalnie wylądowałem na trzecim miejscu, no ale niesmak pozostał, no niestety. Niestety.
Ja bym chciał tylko, chciał tylko powiedzieć, że Hubert jest bardzo skromny, ponieważ wygrywa, bo jest dobry, nie dlatego, że jest mała konkurencja, także to jest, to jest facet, który będzie jeździł w D T M-ie, zobaczycie. <laughs> Oby.
Good job, Martin. Keep him under pressure.
Super kurwa tempo.
Super kurwa tempo.
Martin, brawo. Super jazda, mega duży progres. Zajebiście. Jak to co? F jeden kur...
Tylko i wyłącznie. Dzwoń do Toto Wolffa, nadchodzę. <laughs> But to be honest, it's fun. It's I really like it, and uh, I am happy that here is four degrees and in my uh, parents' house are seventeen or twenty right now. Have a nice day, miłego dnia dla moich rodziców i dla Aleksandry i dla Melanii. Muszę kurtkę założyć.
You are the rally champion.
Yeah.
Nice, nice job.
Yeah, yeah, yeah. I, uh,
You are race by race, faster, faster, faster.
yeah.
Good, good job.
Yeah, but I did a big mistake, you know, on the corner where the stone were. Yeah. I was pushing too much and I I lost the line and I brake and I was I went straight and I lost a lot of time, but like I am happy and uh, but you are fucking fast, you know. <laughs> Handbrake, I need handbrake, yeah.
Yeah, yeah. I hope.
<laughs>
Everything, everything feels slow.
Yeah.
Nice, nice race. Good, good race.
Yeah, yeah. Thank you, thank you guys. Thanks, thanks. Thank you, thank you so much, man. Thanks, thanks. Good. Gracias, gracias, danke sehr. O, dzięki, dzięki.
Cold.
It's cold.
Ah, hast du gut gemacht.
Ja, ich bin zufrieden.
Ja, but the progress from, what was it, Thursday to now, it's big. And like this, you are competitive.
Uh, that, that kind of distance, uh, then the gap is for me acceptable.
Yeah, absolutely.
Because, okay, one mistake, that's, that's my problem, that's all. Yeah? If he would do a mistake, I would be faster. Jestem ukontentowany tą jazdą tutaj.
Ale stary, patrz jaki ty zrobiłeś progres. Jakby widzisz ten progres, gdybyś nie zrobił błędu, ile miałeś straty do niego? Dwie sekundy?
Niedużo.
Dwie i pół sekundy? Gdzie w tamtym, gdzie w tamtych wyścigach ile miałeś? trzydzieści sześć? Stary, patrz jaki progres. To trzeba się zawziąć, nie? Bo oni są do zrobienia.
Tak, tak, to nie jest tak, że oni nie są.
Oni są do zrobienia.
Ja uważam, że... E, znaczy...
Ty, oni całe życie jeżdżą Mercedesem, a ty masz dwie i pół sekundy straty, a zacząłeś dopiero jeździć. Damy radę najpewniej. Czy prędzej, czy później.
Nie, spoko, jestem, jestem zadowolony.
Możesz być z siebie bardzo zadowolony w tym weekend.
For P T T Racing, Martin Kaczmarski. Well done to Martin. In second place, for Schnitzelalm Racing, Moritz Wischkirchen.
And your winner in race number two for S R Motorsports is J M O Hertling. Well done to J M O, just as well as we welcome our Gedlich Racing G T Winter Series organization, Jan Jürge, Stefan Lehner and Sergio Fonseca presenting the trophy to our top three finishers.
Hey, gracias, gracias, gracias.
Yesterday's winner Martin, then of course we've got Moritz in second place with David Kalanius, his teammate, being on the podium yesterday in third, and of course J M O's teammate Kenneth Heyer scoring second place yesterday with some very important points for the championship, especially with the uh, unfortunate news of Raka Motorsport.
Good job, guys. Really, good job. Alles, ja.
As we gather our top three finishers for a couple of more pictures. Big round of applause for Martin Kaczmarski in third, Moritz Wiskirchen in second, and your winner, J M O Hertling.